Siemanko, z tej strony zeRiPlayGames. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować, <clears throat> jak wgrywać modele do gry Counter Strike. Link do strony będzie w opisie. <clears throat> Ja chcę do AK-47 model. Zobaczymy. Szukamy sobie jakiegoś fajnego modelu. Modelu nie. <laughs> Dobra. Ale mi ladży. O, M4 Carbine for AK-47. Fajny. Podoba mi się. Ładuje się. <clears throat> Biorę ten, dobra. Ściągamy. Download. Klikamy download. To się włącza reklama, reklama i nie chcę jej głosu. Nie jest to. A jak zrobię tak? <laughs> Włączyłem sobie głos. Lol. Reklama się skończyła. Klikamy direct link. O kurde. No, bo to się nam będzie ściągać, zależy jaki macie net. Mi się zlaczył, czy minął. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Chwilę to zajmie. Oh, no way. No way. Dobra, to my sobie tu może pogadamy. Dobra, to nam się będzie robić, to może włączymy sobie folder z CS.
Nie pamiętam, gdzie on jest. Zobacz. LOL. Co on tu robi? Coś tu robi. To poczekajmy. Folder z CS-a włączony. Włączony. Włączył się. Włącza. Włączył. 15 sekund. 12, 6, 7, 4, 5, minuta, sekunda, 0 jest. Ściągnęło się, poczekajmy, poczekajmy chwilkę, aż się ściągnie do końca. Dobra, ściągnęło nam się. Ups, coś mi wypadło. Dobra. Tu sobie wybieramy, jakie chcemy, a tu nie, zależy w jakich, bo niektórych są normalne, tam od razu macie pliki. Teraz wchodzimy w CS Strike, Models i tu normalnie jak ściągniecie, to możecie mieć folder Models albo, ale wrzucamy pliki z rozszerzenia MDL. Ja sobie wezmę Cobra Axe, bo OK. I wrzucamy tu pliki z rozszerzenia MDL. I tu wykonajmy konflikty i klikamy przenieś i zmień. Dobra, stworzono, teraz wchodzimy w Sound i Waypoints i wgrywamy ten głos. Przenieśliśmy. Tak, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. To nara, tak się wrzuca. Pa. Bye bye.